Wczoraj wieczorem Team Liquid potwierdził transfer dwóch nowych zawodników do zespołu. Po wcześniejszym odsunięciu od składu doświadczonego duńskiego prowadzącego Cadiana oraz transferze Skullza do Furii. Jednym z nowych zawodników został JKS, były zawodnik m.in. G2 oraz Complexity. Z kolei drugim zawodnikiem został Ultimate, Polak, który w przeszłości występował w Illuminar, AGO oraz PGE Turów. W nowej drużynie zajmie on oczywiście rolę snajpera. Transfer Polaka nie spodobał się każdemu. Były gracz Monte, woro2k, kilka godzin po ogłoszeniu transferu Polaka, napisał na portalu X następującą wiadomość. Nie wiem, kto odpowiada za transfery zawodników w dużych organizacjach, które mają pieniądze, ale to okno transferowe wygląda bardzo źle. Co prawda nie napisał wprost, że chodzi o Ultimate'a, ale zbieżność wydarzeń jest raczej nieprzypadkowa. Co więcej, zanim Ultimate był testowany w drużynie Liquid, według przecieków z wielu źródeł na testach przed nim przebywał właśnie woro2k, a 2 lipca dodał w portalu X posta sugerującego podpisanie kontraktu. Po wczorajszym poście Wora społeczność portalu niezbyt przychylnie odpowiedziała na jego opinię. Pojawiły się odpowiedzi, m.in. żeby przestał płakać, że jest zazdrosny, że nie znalazł się w Liquid, czy że jest zły dlatego, że snajper z drużyny Tier 2 został wybrany zamiast niego, a nawet, że nie powinno być miejsca dla takich osób jak on na scenie. To nie pierwsza kontrowersja z udziałem ukraińskiego snajpera. Wcześniej woro2k sprzeczał się o toksyczność i brak komunikacji z Simplem, a w podobnym czasie zakomunikował, że poprzednia drużyna wyrzuciła go z powodu domniemanej toksyczności z jego strony. Co wy myślicie o tej sytuacji? Dajcie znać w komentarzach. Już w najbliższą środę, 17 lipca, w końcu wracają profesjonalne rozgrywki po przerwie dla graczy. Event eSports World Cup 2024, czyli Mistrzostwa Świata w e-sporcie z pulą nagród okrągłego miliona dolarów, odbywają się w Rijadzie w Arabii Saudyjskiej. Wystąpią tam takie drużyny jak G2, Mouse, Vitality, Spirit, FaZe czy Navi. Z ciekawostek w drużynie GG Hao, w której trzon stanowią zawodnicy z Bliskiego Wschodu, zagra najmłodszy MVP na Majorze w historii, czyli Kjaerbye, który od ponad 2 lat nie występował na profesjonalnej scenie. Co więcej, w nowej drużynie odpowiada on za dowodzenie, więc bardzo ciekawy jestem, jak sobie poradzi w nowej roli. Polskę będzie reprezentowało dwóch iglów, Snax i Siuchy oraz dwóch trenerów, czyli Taz i Neo. Mecze zaczynają się już o godzinie 13:30 i wszyscy Polacy zagrają jako pierwsi. Harmonogram pierwszego dnia wygląda następująco. O 13:30 Mouse kontra Sashi, FaZe kontra FlyQuest i G2 kontra The Mongols. O 16:45 są mecze Vitality kontra M80, Navi kontra Furia, a o 20:00 dwa ostatnie mecze Spirit kontra MIBR i Virtus Pro kontra Complexity. Cały turniej ma dość zaskakujący format, bo wygrany zespół z każdego z tych meczów początkowych awansuje od razu do ćwierćfinału, więc stawka tych meczów jest już wysoka. Z kolei przegrani lądują w dolnej drabince, w której już czeka na nich drużyna GG Hao.
Wygrana drużyna dolnej drabinki otrzyma ostatnie miejsce w ćwierćfinałach. Ja osobiście jestem bardzo ciekaw, jak wyglądają drużyny po przerwie wakacyjnej. Nie ukrywam, że szczególnie będę przyglądał się odświeżonej drużynie G2, która w sumie nie miała zbyt dużo czasu na treningi. Sam transfer Snaxa musiał być dość szybko przeprowadzony, ponieważ jeszcze końcem czerwca zdążył on wystąpić w prezentacji nowych koszulek jego poprzedniej drużyny, czyli Gamer Legion. Jednak taki turniej jest dla drużyn świetną okazją do przećwiczenia w oficjalnych meczach nowych taktyk i zgrania, bo już tuż za rogiem jest IEM Cologne, a niedługo później kwalifikacje do drugiego Majora w CS2, który będzie organizowany przez Perfect World i odbędzie się w Szanghaju. Jak wy obstawiacie zwycięzcę i MVP całego tego turnieju? Czy któremuś z Polaków uda się podnieść trofeum? Dajcie znać w komentarzu. Jeśli materiał wam się spodobał, dajcie kciuka w górę oraz suba. Do następnego.